No i ostatni trailer, trailer, który sobie zobaczymy, czyli Mechanicus dwa. Dużo widzów mi zawsze polecało tego Mechanicusa, muszę go chyba wreszcie sprawdzić. Zawsze była podnieta jakaś na niego.
A ty kurwa kim jesteś?
O ja, co to było za jakieś tego?
What have our scouts found?
Dziękuję za tego, suba na żywo.
Devastation.
Chyba ładniejszy graficznie jest, nie? Ta druga część. Wydaje się, że ma jakby wreszcie budżet. Nie, żeby jedynka nie miała, ale czuć raczej lepszy.
Tomb structures are active across the planet.
O, o, o.
The Necron Lords awaken their legions for war.
Nekroni.
Undying warriors and technological horrors are decimating the Imperials.
Mm, animacje też wydają się jakieś takie ładniejsze.
But their machine cult's resistance is fierce. Their tech priests are reinforcing the front lines with everything they have, human and machine alike.
O, bity. O, jaki ładny ogień. Rozwój postaci. Co widzę powiedzieć?
It's a bitter fight to maintain their production capabilities and make the Necrons pay for every inch of ground taken.
Fajnie dla was wygląda? Bo ja nie grałem nigdy w tą jedynkę, ale może to jest jakiś znak, że trzeba byłoby zagrać i ogarnąć, jak się w to gra. O, czołgi, patrzcie.
That ground, though, is now within the Imperial cities. It'll be no easy thing securing our target amidst this destruction.
Hmm, dużo też rodzajów terenu. Nie wiem, ile było w jedynce, ale tutaj taki dosyć zróżnicowany się wydaje. Rodzaje wrogów też całkiem sporo.
Toil burns. Is the Oathband ready to deploy?
Our hearts burn, Lord Grimnir. Where do we strike?
O, jeszcze lasy jakieś.
Wherever the wisdom of the Votann decides.
O.
The ancestors are watching.
No, czuć raczej ten większy budżet znacząco. Już na Steamku można dodawać do listy życzeń. Fajnie, bardzo fajnie się zapowiada. To jest dobry znak. Znak, żeby zobaczyć jedynkę.